Przed dzisiejszym spotkaniem oczekiwania są ogromne. Nie wiem jak Państwo, ale my liczymy na świetne widowisko i grad bramek. Wkrótce zaczynamy transmisję. Witamy Państwa w pierwszej rundzie pucharowych zmagań tegorocznych Mistrzostw Świata. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dzisiaj na pewno emocji nie zabraknie. Reprezentacja Szwajcarii zmierzy się z reprezentantkami Hiszpanii.
To powinno być dobre spotkanie. W końcu zaczynamy fazę pucharową Mistrzostw Świata. Myślę, że obie drużyny zasłużyły na miejsce w tym gronie i mam nadzieję, że piłkarki pokażą swój pełny potencjał.
Oto wyjściowa jedenastka Szwajcarek. Zanosi się na ofensywne 1-4-4-2.
Coraz mniej drużyn gra takim klasycznym 1-4-4-2, ale przecież to ustawienie daje doskonały balans w obronie i ataku. Spodziewałbym się z ich strony szybkiego rozegrania z wykorzystaniem skrzydeł, ale i koronkowe akcje przez środek nie będą zaskoczeniem.
W europejskim futbolu kobiecym hiszpańskie kluby długo były na obrzeżach, ale ta sytuacja sukcesywnie się zmienia. Najlepiej pokazuje to klubowy ranking UEFA.
Gdzieś od sezonu 2016-17 Barcelona odskoczyła stołecznym rywalom jak Atletico czy Rayo Vallecano i ociera się o topową trójkę w Europie.
Thank you for attending.
Ba, w 2019 roku Katalonki grały już w finale kobiecej Champions League.
Have a great time at today's match.
Oto i ustawienie przyjęte dziś przez Hiszpanki. Bomba w górę! Gramy! Welti. Lehmann. No i po ataku zagrożenie minęło.
Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Akcja jeszcze trwa. Uspokaja teraz sytuację. Mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
Paredes. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. I strata. Fatalne zagranie. Geraldine Reuteler. Caligaris. Do Reuteler. So. No i spokojnie, piłka wpada prosto w jej ręce. No i co? Zamiast posiadania strata. No trudno się teraz dziwić temu pressingowi. Sami się o to proszą. Oj, prosta strata. Faul, ale sędzia stosuje tu przywilej korzyści. Ale nie, nie. Jednak gra wstrzymana. Wracamy do tamtego faulu. Będzie rzut wolny. Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie. Musi teraz mieć się na baczności. Czy to będzie dobry strzał? Proszę Państwa, bramka! No, miejmy nadzieję, że teraz nam się ten mecz rozpocznie na dobre. No to mamy 1-0. Redondo. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Out po tej udanej interwencji. Aigbogun. Welti. So. Nie udało się utrzymać przy piłce. Gra przerwana. Stały fragment dla drużyny przeciwnej.
Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Lehmann. Caligaris. Tak, zabrała piłkę w ten sposób. Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. Reuteler. Lehmann. Wolti z piłką. Tracą piłkę. Alexia. Tere Abelleira. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Ciągle utrzymują się przy piłce. Mogą to rozegrać na różne sposoby. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Przekroczyła tu przepisy. Gwizdek. Co zrobi sędzia? Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę. I głęboka wrzutka w pole karne. Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację. I obrona teraz ograna. A jednak gol! Takie są skutki niepewnych interwencji bramkarskich.
I widzimy teraz ponownie, że to była po prostu fatalna interwencja. Piłka wypuszczona przed siebie, to musiało się skończyć golem. Z taką grą to nie jestem pewien, czy sztab nie zdecyduje się w następnym meczu na zmianę.
No to mamy 2-0.
Switzerland.
Tere Abelleira. Próbują teraz rozklepać obronę. Uwaga, bramkarka nie utrzymała piłki. Rzut rożny dla Hiszpanek. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. I schodzi teraz z flanki na środek. Wyciągnęła się tam i bardzo pewnie to wybroniła. Po takich interwencjach defensywa może czuć się naprawdę pewnie. Oddaliła zagrożenie, nic tu się nie stanie. Dobrze to zrobiła. Skuteczna ta interwencja. Twarde wejście, ale bez faulu. Carmona. Alexia. Przy piłce Alexia. No i strata, nie mają piłki. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie?